Żabeczki, a dzisiaj różowy domek. Jeśli chcecie jeszcze jeden kolor, to mogę to zrobić. No, ty sobie jaja ze mnie robisz. Że klikam. Buduj. O. Wchodzimy. No, różowy domek. I zaczynamy od pokoju. Mm, różowe róże. A, dobra, już wiem, gdzie jest. To jest tęczowe. Oh no, oh no. Powiedzmy, że jest różowy, ok? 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 Mm, hmm, hmm, hmm. A nie, bo co ja tu w ogóle wyszłam? Weszłam, znaczy się. Hop. Mm, Czekaj, zaraz zobaczycie efekt końcowy. Efekt końcowy naszego pokoiku. Teraz czas na kuchnię. Dobra. No piekarnik musi być. Ja nie poradzę. Mm. Hmm, hmm, hmm. Nie. Dobra, takie coś. Może tu jeszcze coś jest. Uuu, a to jest lepsze. Dobra. A, jeszcze lodóweczka. Mhm. Nie. Nie. Okej. I co w tej lodówce? Oczywiście, że wszystko co różowe. Okej. Okay. Cukierki same. Juhu, będziemy żyć. <laughs> Jak wygląda różowe życie? Cukierkowo. Dobra, wkładamy to byle jak. Hop, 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 hop. A nie, bo lody do, do za, zamrażarki.
Upsi. No i tak wygląda nasza kuchnia. I teraz przedpokój. I mm, mhm. Jakby tu nie mam szafy. Nie mam szafy. To tu zrobimy jakąś przebieralnię. Ale to nie teraz, to teraz tutaj. A! Roślinki. <laughs> Tak, takie drzewa będzie tu. Oj, sorry. Yy, taką, takie drzewa będą tutaj, bo piękne. Tu są jakieś jeszcze? U, tu są jakieś... <gasps> Bierzemy. Hop. Nie wiem, biorę wszystko co różowe. O, może tu coś będzie różowego. Nie, nie ma. Mm. Może tutaj jakieś różowe. Oh my god. Oj, sorry, że się nie odzywam. Zamurowało mnie. Hmm. Czy na piłce da? No to to ja nie wiedziałam. Hmm. Parasol. No dobra, no przedpokój jest, to teraz łazienka. Hop. Nawet ten na ten challenge się przygotowałam. Patrzcie, mamy tron różowy.
Salon. Hmm. Ka- ka- kanapę to mam. Hop, hop. Hop. A, tele, tele, teraz telewizor. Hmm. O, tu jeszcze coś jest. No jakby ktoś chciałby mieć psa albo kota, to będzie tutaj spał. Dla kota chyba nic różowego nie mam, albo to jest. Hmm, różowa zabawka. Kto jak woli, robię po prostu wszystko, co różowe. No. Teraz jakieś świecuchy bym chciała. Hop, hop. No i tak wygląda dom na różowo. Jeśli chcecie jeszcze jakieś kolorki, to mi piszcie. Już się nad wami polituję. A może sobie jeszcze jakiś zrobię z komentarza. Może niebieski. O, tak. Ja wiem, że miałam robić niebieski, ale jeszcze chciałam pokazać mój biały domek. Dla wszystkich fanów białego. No i dla różowych też był różowy domek, a ja do niebieskiego przechodzę. No dobra, no to mamy tutaj. Ja wiem, że to jest przedszkole, nie wnikajcie. No dobra, no to... Hmm, hmm, hmm. Tutaj mam niebieskie łóżeczko. Niebieska szafa i jest. Jest. Ja wiem, że to jest trochę granatowy, a niebieski granat to to chyba samo. Hmm. U. Fanów niebieskiego też pozdrawiam. Pozdrowionka dla Was. Mm, no łatwo mi poszło. Jeszcze kran. Jeszcze chwila i bym w wannie myła ręce.
Bi- niebieska kanapa. Hop. Ja, ja mam w ogóle niebieski telewizor. Chyba nie mam. Jest! Mam szczęście. O, mamy nawet to. To może do tego pokoju. Mm. Mm. Hop. O. Mhm. Okej. I gdzie teraz? No i co teraz? <laughs> Nie wiem, co ja zrobię z tym, bo to jest taki przedpokój, coś takiego. No to może tutaj to damy. Hop. Hmm. Przepraszam, ja się trochę dziwnie teraz zachowuję. Hmm. No, to chyba tyle. A na ogródek damy dwie pufy. Hop. No dobra, to teraz taka mata chłodząca. Nie wiem, dla psów, kotów, dla byle kogo. Mm. Hop. Jakieś roślinki dodajemy. Hmm. Nie no, takiego stołka to nie będę dawać. Mm. <laughs> Niebieska choinka. Musimy to mieć. Nie żartuję. Świę... Świąt. Świąt. Nawet nie ma, a ja już o choince marzę. Jest. Co to za gołąb tam lezie? No tutaj. Normalnie tutaj sobie leży gołąb. Spójrz. Patrzcie na to, nie na tę dekorację. Albo się teraz nie pojawi, ale ja tu widziałam gołębia normalnie. Czy coś takiego.
Ja nie wiem, czy niekto, niektórzy ten nie widzieli, widzieli znaczy, ale tam las normalnie sobie gołąb. Zaraz nam jakiś tutaj gołąb do domu przyjdzie. Będziemy mieć problem. Hop. No dobra, i tak wygląda niebieski domek. Pozdrawiam też fanów niebieskich drugi raz. No i papatki.